Cześć, już we wtorek zaczyna się E S L One, więc czas na Pick'em Challenge w wykonaniu moim, czyli Sawika. Na początku warto powiedzieć, że dzięki nowemu systemowi kwalifikacji to chyba najbardziej wyrównany major w historii, więc typowanie wyników jest bardzo trudne, ale spróbujmy. Tutaj wszystko zależy od jednego człowieka. Obie drużyny są w świetnej dyspozycji, FaZe to naprawdę mocny zespół, ale do Fnatic wrócił Olofmeister, a to jest prawdziwy potwór. Jeśli będzie strzelał tak, jak nas przyzwyczaił, to wynik jestem spokojny. Mocne sześćdziesiąt do czterdziestu na korzyść Fnatic. Chyba że Olofmeister nie jest wcale w takiej formie, jak wszyscy tego oczekują. S K Gaming, niezależnie od tego, czy w formie, czy nie, zawsze jest typowane do zwycięstwa. Nie inaczej jest tym razem. Warto jednak pamiętać, że niespełna tydzień temu zostali zmasakrowani przez G dwa w finale E C S. Mimo wszystko S K Gaming znany jest z tego, że potrafi przygotować się pod przeciwnika. Myślę, że właśnie to zrobią tym razem, aby zemścić się na zespole G dwa. I właśnie dlatego stawiam na S K Gaming pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu, ale to na pewno będzie bardzo zacięte spotkanie. N I P to kolejny z faworytów tego turnieju. Są świetni skillowo i świetni taktycznie. Pytanie, czy nie zlekceważą przeciwników. Z drugiej strony Optic znany jest z tego, że przygotowuje specjalne taktyki pod drużynę, z którą mają grać, więc być może szykują jakąś niespodziankę dla N I P. Mimo wszystko jednak Ninjas in Pyjamas to absolutny faworyt tego spotkania, więc stawiam na nich osiemdziesiąt do dwudziestu. Virtus Pro nie jest w najlepszej formie, o tym wiemy wszyscy. Ale wiemy również, że ostatnio mieli długą przerwę i mieli sporo czasu, aby rzetelnie przygotować się do turnieju. Co więcej, na każdym majorze radzą sobie bardzo dobrze. Oni lubią grać pod presją, lubią grać o wielką stawkę. W Mousesports oczywiście jest NiKo, absolutna gwiazda nie tylko niemieckiej drużyny, ale całego Counter-Strike'a. Wydaje mi się jednak, że sam NiKo to za mało, aby pokonać Virtus Pro, które mam nadzieję, że zagra na dobrym, równym poziomie. Navi jak zawsze jest jeden z faworytów, więc nie wiem, co musiałoby się wydarzyć, żeby Flipside zaskoczyło nas, swoich przeciwników i chyba siebie. Wydaje się, że to jest prosty typ na Navi, chociaż z tyłu głowy warto mieć, że to jest Major, szesnaście najlepszych drużyn na świecie, więc mimo wszystko liczę na emocje. Niemniej jednak mój typ osiemdziesiąt do dwudziestu na korzyść zespołu ze wschodu Europy. Trudny mecz do wytypowania, szczególnie dlatego, że Astralis gra z rezerwowym. Mimo wszystko zazwyczaj to oni byli lepsi w pojedynkach ze swoimi rodakami, więc stawiam sześćdziesiąt do czterdziestu na Astralis. Ale warto mieć z tyłu głowy, że podczas ostatniego spotkania tych drużyn zwyciężył Team Dignitas, więc tutaj bardzo, bardzo ostrożnie, z lekkim wskazaniem na Astralis.
S L G gra ze swoim trenerem, dodatkowo stracili największą gwiazdę. J D M już nie gra z nimi. To wszystko sprowadza ich szanse do minimum. Co więcej, Gambit jest w świetnej dyspozycji. W kwalifikacjach pokonali EnVyUs. Wydaje mi się, że dla Gambit będzie to proste spotkanie. Stawiam na nich siedemdziesiąt do trzydziestu. I tu zaczynają się schodki. To będzie ciekawe. Liquid. Świetny zespół, ale ostatnio przeszedł zmiany. Mają dwóch doskonałych snajperów. Simple oraz J D M. Każdy z nich chciałby grać A W P. Jeden z nich będzie pokrzywdzony. Z drugiej strony EnVyUs. Świetny zespół, który ostatnio przechodzi mały kryzys. Mimo wszystko wydaje mi się jednak, że Francuzi poradzą sobie z Team Liquid i obstawiam zwycięstwo EnVyUs pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu.